Jeden lubi tak, drugi lubi tak. Jeden lubi słodko, drugi lubi kwaśno. Ja lubię słodko-kwaśno. Gówno. <laughs> Starczy. Dzień dobry YouTube. Z bliska, bo zaraz będzie z daleka. Witam Was we Fryta Gym. Dziś kolejny mój trening z mojego splitu treningowego to trening numer 1. Dziś klatka, trening podstawowy oraz biceps. Tak to będzie dzisiaj wyglądało. 4 ćwiczenia na klatkę, 3 ćwiczenia na biceps. Mocna dzisiaj klata. Zobaczycie, co będzie, ale tak na początku już wspomnę, to wyciskanie na ławeczce płaskiej, później moja ulubiona maszyna z podparciem skos, później rozpiętki w delikatnym skosie i na końcu też maszyna wyciskanie. Dzisiaj jest dużo wyciskania. Na biceps, tak jak przy tricepsie, przy tym treningu, zabawa. Zmieniam też ćwiczenia. Jakie to będą ćwiczenia na ten biceps, no to zobaczycie, jak będziecie śledzić od początku do końca. Witam Was. Welcome to the Pain Zone. Fryta Gym, klata i biceps. Zaczynamy. Od poniedziałku klata. Będzie dobry tydzień. Jadymy. Słonko świeci po oczach. Sporo tych serii będzie rozgrzewkowych, pomalutku sobie będę podchodził do sowitego ciężaru. To ćwiczenie traktuję jako takie naprawdę mocne ćwiczenie, tu gdzie dźwigam, później już trochę mniej dźwigam, a na końcu już trochę, trochę, trochę najmniej dźwigam, ale to dźwigam najwięcej. Myślę, że to jest zrozumiałe. Grzejemy się dalej, kolejna seria. Wszystkiego też nie będziemy nagrywać. Jeszcze się setką pobawimy. Nie widać na tych krążkach, ale... Jeszcze myślę, że z jedna taka, nie? Rozgrzewkowa, co ty mówisz? Z dwie. I już podejdziemy do celowego, a potem sobie zejdziemy z ciężarem, z jedną serię taką pompującą zrobimy. 3, 4.
Kurde, jakie ciężkie to dzisiaj jest to wszystko. Czy ja dobrze policzyłem? Masakra. Co ja jadłem ostatnio, że poszło tyle, a teraz? No nic, ale wrzucę 160. Zobaczymy, nie? Wtedy poszło dwa razy, ale dzisiaj to... No tak to jest, kurczę. O. Boże. 3, 4, 5. O, kurwa, prawie sponiewierało to. Masakra. Coś poszło nie tak. No ale bywa i tak. Gówno. No nieraz tak jest, że nie idzie po naszej myśli, ale to jest normalne, jak tam się gdzieś tam coś tam albo nie doje, albo człowiek nie dośpi, nie ma się co załamywać, zmniejszamy ciężar i robimy teraz serię już w dół, bo to nie ma sensu dźwigać. Ostatnio mówię, to tak sobie tutaj gadamy, 160 na dwa razy, a dzisiaj 160 się okazało, że to był ciężar nie do przejścia. Ale myślę, że nagram jeszcze odcinek, gdzie to 160 pójdzie swobodnie, także nie ma się co załamywać. Roz jest tak, roz jest rozpada, rozświeci słońce. Dobra, pykniemy seryjkę. Już. W razie czego rzucisz kamerę i mnie uratujesz. Bezpiecznie. Jak jestem sam, to sobie kupiłem, wiecie, takie stojaki z takimi pierdołami, czyli z tymi rakami, że gdybym nie mógł wycisnąć, to się tam zatrzymają i będzie ok, ale dzisiaj jest Przemek, dzisiaj dotarł. <laughs> To jestem bezpieczny. Dobra, tu była ostatnia seria. Potem przechodzimy sobie do następnego ćwiczenia, tylko dychnę. No dobra, jedziemy drugie ćwiczenie. Podstawka już jest podstawiona. Jedziemy teraz skos na maszynie. I tutaj też musimy dokurzać. Mocno się tu wyciągnę. Dam radę. Sobie pyknę. Lekkie. Ale no tak wypróbujemy sprzęt.
Nie ma się co męczyć. Zobaczymy, jak to chodzi. To jest lekkie, weź, przesuń się do samego końca, duchą na samym brzegu. O właśnie. I klata mocno w górę. O. Tak. Ty, u ciebie już docelowy prawie ciężar.
Życiówka.
O, dobrze. Dobrze wchodzi?
Dobrze wchodzi.
No.
Elegancko.
No bo wiadomo gdzie. Jedziemy serię docelową. A potem jeszcze jedną zrobimy, ale zmniejszymy. Czyli tutaj nie ma już jakiegoś dźwigania takiego na jedno powtórzenie szaleństwo, tylko tu już jest wyczucie. Dobra. Dobra seria, dobra. Dobra, ostatnia seria na tym ćwiczeniu. Ale to co zrobimy jeszcze raz tym ciężarem i zrobimy dropa, nie? 15 mi ściągniesz i będzie git. Jedziemy w tempie. Zrobimy. Wrócę, żeby mnie tu nic nie piło. Uff.
Wejszło. Wejszło. Ściągnę czopkę, ale tu mikrofon. Raz, raz, raz. Ale poszło. Dobre tak, dobre. Nieraz tak robimy, nieraz tak nie robimy. Wszystko kwestia dnia. Tam ciężar nie poszedł na płaskiej, więc tutaj gdzieś, żeby ta intensywność była większa. To była ostatnia seria w tym ćwiczeniu. A teraz przejdziemy do rozpiętek w delikatnym skosie. Tutaj 3 serie. Krótkie przerwy będziemy robić, nie? W tempie, bo tutaj nie ma nad czym odpoczywać. Się co cyrtolić. I elegancko. Uff. Wszyscy słyszą, że jestem. <laughs> Dobra, jeszcze jedna seria. Ostatnie ćwiczenie na klatę. Wtedy jako dodatkowe też robiłem to ćwiczenie, ale inny chwyt. Dzisiaj młotkowy, siedzenie trochę niżej i jest troszeczkę inaczej. O, ale pięknie.
Już nie potrzeba dużego ciężaru, dlatego na tej maszynie robię na samym końcu, żeby linki nie pękły i ciężarów nie brakło. W ten oto sposób trzy serie zostałem ciężarem zaliczone, klata ta mocniejsza zrobiona. Za bardzo nie jestem zadowolony, ale musi być i tak. Przechodzimy do trzech ćwiczeń na biceps. Nie tracimy czasu, napiję się, jedziemy dalej i się ubiorę. Jadymy. Pierwsze ćwiczenie na biceps. Wyciąg dolny tyłem, fajne rozciągnięcie z fat gripperami, żeby za mocno nie zaciskać. Nadgarstek lekko do dołu. Tak sobie po prostu wymyśliłem. Tak czuję, tak wchodzi i tak se robię. I naprawdę fajnie się to sprawdza. I tu trzy takie seryjki. To była pierwsza, już po rozgrzewkach. Przemek mnie namówił, mówi, nic nie widać w tej koszuli. Dobra. Jak nic nie ma, to nic nie widać. Mocna seria. Mocna. Ciekawe, ile ważę teraz. Może dajcie znać w komentarzu, ile ważę.
Pierwsze ćwiczenie za nami. Starczy. I tu takie trzy serie, raz jedna, raz druga. Fajne dopięcie, lubię to ćwiczenie. Spróbujcie, jak macie taką możliwość. To nawet może być zwykły wyciąg. Dobrze jeszcze, jak się człowiek zaprze. Fajnie wchodzi. O kurde. I buła musi rosnąć. Uff, jeszcze jedno, ale z mniejszym ciężarem będzie więcej powtórzeń. Teraz było około 10 chyba, nie? Jakoś tak. No, także dobrze. Zmniejszymy o jedną sztabkę. Będzie dobrze. Fajnie wchodzi. Czujesz ten ramienny, jak robisz? O, fajnie wchodzi, spróbujcie. Nieraz takie trochę zapomniane ćwiczenia, zawsze gdzieś tam to młotkowe, a tym nachwytem uginanie prostej sztangi jest jeszcze inaczej niż łamanej. Fajnie, fajnie czuć. No jeden lubi tak, drugi lubi tak, jeden lubi słodko, drugi lubi kwaśno. Ja lubię słodko-kwaśno.
Wyciśnięte do samego końca. Klata mocna, nawet za mocna dzisiaj w tym pierwszym ćwiczeniu się okazało, ale to co? Klata mocna i biceps zrobiony w trzech ćwiczeniach, w trzech seriach zaliczone. To jest mój pierwszy trening w splicie moim treningowym, jeżeli chodzi o rozkład tygodnia. Trochę się różni od tego, który widzieliście ostatnio, bary i klata, to był trening czwarty i tak dalej będą się pojawiały plecy. Trening piąty, który już był, nie, czwarty. Raz, dwa, trzy, czwarty. Trening barów i klat. Nie teraz pora na myślenie po treningu. Dzięki, że jesteście. Pamiętajcie, subskrypcja i dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. Widzimy się w kolejnym odcinku, na kolejnym treningu w strefie bólu. Wiadomo gdzie, we Fryta Gym. Trzymajcie się zdrowo, cześć.